Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo. W tym materiale wideo chciałbym poruszyć temat zdrowia psychicznego, a mianowicie w jaki sposób za pomocą diety zadbać o swoje zdrowie psychiczne i co zrobić, aby to zdrowie psychiczne było na najlepszym możliwym poziomie. Oczywiście to pytanie zadawałem sobie od wielu, wielu lat, nie tylko jako terapeuta, ale przede wszystkim jako człowiek, który ma pewnego rodzaju obsesję, oczywiście z bardzo mocno uzasadnionych względów, aby o to zdrowie psychiczne dbać, ponieważ jeżeli nie będziemy o to zdrowie psychiczne dbać w sposób bardzo aktywny, jak ja to często powtarzam, życie jest niczym schody ruchome, które jadą prosto w dół. Jeżeli nie zaczniesz świadomie przebierać nogami, automatycznie znajdziesz się na samym dole i zdrowie psychiczne wymaga aktywności. Tak samo zauważ, zdrowie fizyczne wymaga aktywności, bo do tego jesteśmy stworzeni. Tak zdrowie psychiczne, z racji tego, że chociażby, no użyjmy takiej, tutaj, takiego sposobu myślenia, my jako człowiek nie jesteśmy do końca w pewnym sensie przystosowani genetycznie do tak intensywnego bombardowania siebie, zalewania informacjami i bodźcami, automatycznie wymaga to stosowania pewnych narzędzi. Więc jeszcze raz powtórzę, zdrowie psychiczne wymaga aktywności. Dokładnie tak samo jak zdrowie fizyczne wymaga aktywności, zdrowie psychiczne wymaga aktywności, ciągłego treningu, dbałości, tak? Więc tutaj no, dzisiaj odniosę się głównie do tego aspektu związanego z dietą, gdzie zauważ, to zdrowie psychiczne można w dużym stopniu poprawić za pomocą diety. Więc przejdźmy może do rzeczy najważniejszej. Uwaga, uwaga. Pierwsza podstawowa rzecz. Zacznijmy sobie może od tego, że um, najpierw warto zwrócić uwagę na produkty, które po prostu warto wycofać. W pierwszej kolejności będą to tłuszcze trans. Tłuszcze trans, które przyczyniają się w dużym stopniu do stanów zapalnych, do e, powiększenia stresu oksydacyjnego. Tłuszcze trans, które są tak naprawdę wynalazkiem dwudziestego wieku. W dwudziestym pierwszym wieku one są tylko jeszcze bardziej powszechne, jak pokazują wszystkie wykresy. No i tłuszcze trans to jest coś, co absolutnie powinno być wycofane, co przyczynia się do, uwaga, uwaga, niestety pogorszenia twojego zdrowia psychicznego. Kolejna sprawa to produkty wysoko przetworzone, czyli cukry i, uwaga, przetworzone węglowodany. To jest coś, co może bardzo mocno pogorszyć twoje zdrowie, jeżeli chodzi o, zauważ, stopień przetworzenia. Jest to coś, co jest bardzo proste i tutaj nie odkrywam przed tobą żadnej Ameryki. Trzecia rzecz to oczywiście alkohol. Czwarta, palenie papierosów, jasne. No i e, piąta, przetworzone oleje roślinne.
To jest, zauważ, kwestia diety, tak? No bo tutaj nie śmiem, e, nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział tobie o tym i nie śmiem pominąć takich rzeczy jak chociażby praktyka antystresowa, gdzie stres przyczynia się do zwiększenia stresu oksydacyjnego, przyczynia się do e, zwiększenia stanów zapalnych, więc automatycznie zauważ, te wszystkie czynniki będą miały wpływ, ale nie będę o tym teraz mówił, bo teraz mówię stricte o diecie. Dlaczego wspomniałem w pierwszej kolejności o produktach, które warto wycofać? Bo to jest część, która jest zazwyczaj najcięższa, tak? Zauważ, że bardzo wielu z nas nie wyobraża sobie życia bez pewnych rzeczy. Oczywiście, tak jak mówię, wszystko jest dla ludzi, natomiast jeżeli będziemy trzymali się proporcji, nie wiem, osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent, czyli osiemdziesiąt procent czasu e, swojego życia, dnia będziemy poświęcali na to, aby odżywiać się w sposób zgodny z tym, aby zmniejszyć stres oksydacyjny, aby e, zmniejszyć stany zapalne i aby ustabilizować poziom cukru, automatycznie sytuacja się mocno, mocno zmienia. A więc teraz e, odniosę się do e, takich rzeczy jak, uwaga, uwaga, zmniejszenie stanów zapalnych. Czyli mamy tutaj, zauważ, produkty zbliżone do natury. Wszystko, czego nie jesteś w stanie wytworzyć w kuchni, nie jesteś w stanie przyrządzić w kuchni, powinno być zostać automatycznie usunięte. Zauważ, to sprawia, że jeżeli wchodzimy do sklepu spożywczego, większość produktów nie można nawet nazwać żywnością, tylko to są produkty spożywcze, tak? Większość rzeczy jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu w ogóle nie była obecna na półkach. Teraz to są produkty, które dominują, które absolutnie powinny zostać wyeliminowane. Produkty zbliżone do natury. I bym powiedział, im gorszy stan zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego, tym bliżej natury powinniśmy być. I tutaj nie odkrywam przed tobą żadnej Ameryki, zauważ, nie wypisuję rzeczy, które będą w jakiś sposób odkrywcze, tak? Wysoka zawartość omega trzy, czyli mówimy o rybach, o owocach morza, ale też mówimy o, zauważ, na przykład mięsie, które jest grass-fed. Produkty wysoko odżywcze, czyli znowu posługiwanie się listami odżywczości. Wydaje mi się, że te listy odżywcze już um, odżywczości zamieszczałem wielokrotnie pod filmikami. Produkty wysokobiałkowe, bo zazwyczaj białko daje dużą sytość i jest połączone z dużą odżywczością. No i zwiększenie ilości wody jako coś, co oczywiście możesz powiedzieć, nie jest czymś, co e, będzie związane z, e, dajmy na to, mm, e, stricte odżywianiem, ale z odżywianiem, bo nie, nie jest to żywność, ale jest związane z odżywianiem, ponieważ chociażby woda jest najlepszym rozpuszczalnikiem i najlepszym transporterem substancji odżywczych, a rozpuszczalnikiem i e, substancją, która pozwala wydalać zbędne produkty e, przemiany materii. Więc to są rzeczy w pierwszej kolejności. Nie odkrywam przed tobą żadnej Ameryki. Zauważ, e, mówię tutaj o rzeczach wydawałoby się trywialnych i oczywistych. Dlaczego o tym mówię, e, powiem Ci na samym końcu, bo powodów jest bardzo wiele. E, teraz, zmniejszenie stresu oksydacyjnego, w tym również stresu oksydacyjnego w mózgu. Tak? Zauważ, że tutaj mówimy o tym, że W pierwszej kolejności chcemy zmniejszyć stres oksydacyjny, który oczywiście powiązany jest ze stanami zapalnymi, z pogorszeniem stanu zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Więc w pierwszej kolejności mówimy o warzywach. Druga rzecz to owoce, na przykład jagodowe, szczególnie te, które mają dużo antyoksydantów. Kolejna sprawa, orzechy, awokado, no i przyprawy takie jak kurkuma, cynamon, oregano, pieprz czarny, goździki, szafran. Rzeczy, które warto stosować po to, aby ten stres oksydacyjny zmniejszać. Tak? Zauważ, kiedyś nagrywałem taki filmik na temat mikstury zmniejszającej stany zapalne i co to jest za mikstura? A no właśnie ocet winny jabłkowy plus wiele przypraw, sól i ewentualnie szczypta tłuszczu naturalnego. Tak? Kolejna sprawa, stabilizacja poziomu cukru we krwi. Znowu pojawia się dokładnie ta sama lista. Produkty zbliżone do natury, nieprzetworzone, wysoka zawartość omega trzy, produkty wysoko odżywcze i wysoki wskaźnik sytości, produkty wysokobiałkowe, odpowiednia częstotliwość jedzenia, która jest odpowiednio, uwaga, mała, po to, aby poziom cukru nie był e, ciągle, e, że tak powiem, naruszany, szczególnie, że im większe masz problemy, tym e, powiedzmy te, te, te posiłki powinny być bardziej ustabilizowane co do częstotliwości. No i odpowiednia kolejność produktów w posiłkach, czyli chodzi mi tutaj przede wszystkim o coś takiego, że jeżeli chociażby posiłek skonstruujemy w takiej kolejności, najpierw zjemy białko, później zjemy błonnik. To są, zauważ, dwa komponenty, które dają największą sytość. Później damy, uwaga, tłuszcz, później damy węglowodany złożone, później damy węglowodany proste. Automatycznie może okazać się, że taki posiłek będzie zdecydowanie bardziej pozytywnie oddziałujący na stab- i stabilizujący Twój poziom cukru, aniżeli w sytuacji, gdyby to wszystko było jedzone naraz. Dokładnie tak, jak jesteśmy nauczeni, jedząc w restauracjach, jedząc od wielu lat, kiedy wszystkie te składniki są łączone naraz. Więc jeżeli masz talerz pełen jedzenia, najpierw zjedz białko, czyli mięso, rybę, nabiał, jaja, później owoce morza, później zjedz błonnik, czyli warzywa, później zjedz tłuszcze. No generalnie często, jeżeli już masz, nie wiem, te ziemniaki z sosem, ciężko to zrobić e, i oddzielić. Później zjeść węglowodany, a na samym końcu, jeżeli musisz zjeść sobie deser, zrób to na samym końcu. Nigdy nie posilaj się deserem na pusty żołądek, ponieważ twój poziom cukru będzie cierpiał i będzie bardzo zdestabilizowany. I tutaj zauważ, to są te trzy czynniki, o których chciałem Ci powiedzieć, które bardzo źle wpływają na e, oczywiście e, twój, e, twoje zdrowie psychiczne. Twoje zdrowie psychiczne. Kolejną rzeczą to jest hydratacja, gdzie tutaj wymieniam wodę jako bardzo, bardzo, bardzo istotny element związany z dietą, jak najbardziej, a nie, bo jasne, nie jest to coś, co bezpośrednio spowoduje odżywienie, ale to jest coś, co pośrednio wpłynie na odżywienie twojego organizmu, ponieważ woda transportuje substancje odżywcze do komórek, ponieważ woda jest najlepszym rozpuszczalnikiem, ponieważ woda wydala wszystkie zbędne produkty przemiany materii. I to są rzeczy niesłychanie ważne, gdzie wymieniam to oczywiście mówiąc tutaj o diecie, bo jest to aspekt niesłychanie ważny i bardzo często pomijany. Jak ja to często powtarzam, szklanka wody jest najlepszym i najszybszym sposobem na dodanie sobie inteligencji. Jeżeli masz odwodniony organizm, prawdopodobnie e, masz e, mocno umniejszone zdolności poznawcze, ponieważ, zauważ, szczególnie rano po wstaniu z łóżka. Znowu, nagrałem to w odrębnym filmiku. Jeżeli nie nawodnisz swojego organizmu, nie wiem, w ilościach litr, dwa wody w ciągu pierwszych dziesięciu godzin, nie nadrobisz tego. Nie nadrobisz tego dalej. Oczywiście, jeżeli zaczniesz pić wieczorem, no to automatycznie jakość twojego snu będzie pogorszona, co znowu pogorszy twoją sytuację w kontekście zdrowia psychicznego, bo jak się okazuje, że wzorce senne czy, czy sposób spania, tak, ma ogromny wpływ na to, czy jakość snu ma ogromny wpływ na twoje zdrowie, zdrowie psychiczne. Tak? Więc tutaj zauważ, woda jako kolejny czynnik, który wymieniam, w, mówiąc o diecie. Nie odkrywam przed tobą Ameryki, ale powtarzam to i będę powtarzał to bardzo często. Kolejna sprawa, suplementacja. Oczywiście suplementacja witamina C i E. Tutaj mówimy o suplementacji antyoksydacyjnej. Selen, kwas alfa-liponowy, koenzym Q dziesięć, N A C i uwaga, uwaga, coś takiego jak kurkumina. Oczywiście chodzi mi tutaj o suplementację, tak, którą możesz zastosować po to, aby działać antyoksydacyjnie. Kolejna sprawa. Mówimy o suplementacji, która będzie stabilizowała twój poziom cukru we krwi, czyli mówimy o takich rzeczach jak chrom, magnez, witamina D, N A C, berberyna, kwas alfa-liponowy. Tak? To są rzeczy, które możesz suplementować po to, aby ciągle stabilizować i to jest gra warta świeczki. To będzie oczywiście korzystne dla twojego zdrowia psychicznego i dla twojego zdrowia fizycznego. No i na sam koniec chciałbym wspomnieć o e, tak zwanej wielkiej siódemce, czyli znowu możesz mnie zobaczyć w różnych sytuacjach. Ludzie się zastanawiają, czasem zadają pytania, czy to jest tak, że ja ciągle używam e, tego zestawu, czyli na przykład korzystam z czegoś takiego jak z mm, wysiłku fizycznego jako em, tradycyjnej rutyny, z oddychania, z tych wszystkich e, pierdół, jakie ostatnio są bardzo mocno popularne w biohackingu, który w ogóle powstał bardzo niedawno jako taki, e, tak, czyli e, spacery, uziemianie i tak dalej, i tak dalej. Wiesz, dla mnie jest to bardzo ważne, bo jestem osobą świadomą. Dlaczego? Wykształciło mnie życie, oczywiście poprzez ból, bo ból jest najlepszym możliwym nauczycielem. Niejednokrotnie znajdowałem się w położeniu, które naprawdę, no cóż, nie pozostawiało mi nic innego, jak tylko zacząć działać, ponieważ brak aktywności z mojej strony. To również decyzja, która mogła doprowadzić nawet i do mojej śmierci. Więc tutaj po prostu zwracam na to bardzo baczną uwagę. I oto moja e, siódemka zdrowia psychicznego. Po pierwsze sen. Zauważ osoby, które na przykład e, są osobami, które, no cóż, popełniły samobójstwo, jak się okazuje, bardzo często, cofając się wstecz, to osoby, które miały bardzo duże problemy ze snem. Światło słoneczne, kontakt z naturą, jako coś, co na przykład samo w sobie kontakt z naturą, uziemianie może zdejmować stany zapalne i je eliminować i redukować. Ruch i aktywność fizyczna niesłychanie ważna, chociażby poprzez czynnik B D N F, który związany jest z utrzymaniem zdrowia Twojego mózgu, z utrzymaniem Twojego nastroju. Dlatego każdy terapeuta, każdy psychiatra w momencie, kiedy będziesz mieć depresję, poleci Tobie dużą ilość, zaleci dużą ilość aktywności fizycznej. Jeżeli się położysz, to już bardzo źle. Kolejna sprawa, życie społeczne. Wiem, tutaj może się pojawić w sytuacji, kiedy masz depresję, nawet niechęć do ludzi, natomiast w takich sytuacjach warto to przepracować i to życie społeczne uruchomić. Dobre odżywienie organizmu. Odżywienie jest kluczem, nie chodzi o dietę, bo dieta, która ma nazwę częstokroć, nie musi doprowadzić ciebie do em, dobrej sytuacji, dobrego położenia w kwestii odżywienia, nawodnienie i oddech. To są kluczowe rzeczy, które jeżeli będą umieszczone, zadbane, umieszczone w odpowiednim miejscu, umieszczone w postaci odpowiedniej rutyny codziennej, chociaż może wyrzućmy ze słownika tego to słowo, kiedy będą one ułożone strategicznie, logistycznie, każdego jednego dnia, ułożone jako priorytety, twoje zdrowie psychiczne się poprawi. Zauważ, być może spodziewałeś się, spodziewałaś, że wymienię tutaj oczywiście różnego rodzaju pokarmy, ale pokarmy, tak, to co będzie odżywiać twój organizm, jest najlepsze dla twojego zdrowia psychicznego, czyli produkty wysoko odżywcze, dlatego zachęcam cię, aby posługiwać się listami odżywczości, listami sytości, ponieważ sytość i odżywczość są ze sobą bardzo ściśle powiązane. I do tego jeszcze używanie swojego ciała zgodnie z fizjologią, zgodnie z swoim D N A, czyli bliskość natury, odpowiedni oddech, duża ilość ruchu, sen, który jest niesłychanie ważny, tak, który ja na przykład osobiście przez bardzo wiele lat zaniedbywałem. I co ciekawe, było to wynikiem jakichś tam przekonań, które posiadałem i pewnie w dużym stopniu gdzieś tam spowolniłem, czy inaczej, przyspieszyłem, spalałem świeczkę z dwóch stron i przyspieszyłem pewne rzeczy. I w tych kwestiach mogę być ekspertem, mogę powiedzieć, że jestem ekspertem, bo popełniłem wszystkie możliwe błędy i oczywiście zapłaciłem za to bardzo wysoką cenę.
Więc tutaj mam nadzieję, podsumowując to wszystko w ten sposób, staraj się zadbać o swoją aktywność. Buduj swoje zdrowie psychiczne każdego jednego dnia, dokładnie tak, jak powinno się budować swoje zdrowie fizyczne, a wszystko będzie w odpowiednią stronę ułożone, służąc Tobie przez długie, długie lata. Na tym kończąc, serdecznie Cię pozdrawiam, mam nadzieję, motywując Cię uprzednio do tego, aby zadbać o swoje zdrowie psychiczne, aby wyposażyć się w wszystko to, co można nazwać jedzeniem, co będzie odżywiało Twój organizm i aby zacząć robić rzeczy, których być może nie robisz i przestać robić rzeczy, które robisz, które są zazwyczaj trudniejsze do wycofania, ale jakże um, łatwe, jeżeli robisz to metodą krok po kroku. Serdecznie Cię pozdrawiam, najlepszego. Trzymaj się, cześć.